Ten moment,
Na który czekaliśmy.
Ta sekunda, ta chwila, już niepowtarzalna.
Ta chwila.
Jeżeli kogoś nie ma, to już przegapił na zawsze.
Panowie, dzisiaj zakładamy gildię DOOM. Domowy obiadek od mamy.
Au!
Au, pokczam!
Smacznego.
Na trzy robimy au. Raz, dwa, trzy. Au!
Au!
Au! Panowie, here we go. Czyli domowy obiadek.
No. Ewroon, czyń honory.
No rób to.
Dawaj.
No nie krępuj się.
Go, go, go.
Jest napisane, że potrzebuję szesnaście emeraldów, cztery, ale przecież mam to wszystko.
Zniknął!
Tam do góry jest!
Ewroon!
Na górę!
Na górę, wszyscy na górę!
Au! Domowy obiadek od mamy! Czekajcie, bo opłata za dołączenie przy aktualnej liczbie członków to osiem złotych. Zapraszam Thorka.
O.
Aha.
Thorek
Przesuń.
Gracz został zaproszony.
Albo dobra, rzucam.
Czekaj. O, dobra.
Kolejkę jak do szkolnego sklepiku.
yy, dobra. Dołącz DOOM. Musisz posiadać dokładnie osiem. Dokładnie osiem.
O!
O!
Nice.
O.
Domowy...
Tobiasz!
Domowy obiadek od mamy.
No a on nie może teraz.
Zaproszony. jedenaście złota opłata.
Dobra, Thorek,
Co, co, coraz dłużej.
O, siema Thorek.
Siema.
Siema.
Dobra, wykop Thorek.
Wykop nas Thorek może, no.
Mnie już tepnął.
Mandzio?
Słucham.
Przyjmiesz zaproszenie do gildii?
No,
Przyjmę, jak będę miał złoto.
To sekundka.
Jeszcze dwie sztabki potrzebuję.
Ja mam tutaj blok złota.
Dobra, jestem, jestem, mam dla wszystkich złoto.
Au!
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 Zahaczaj! dwadzieścia jeden.
Masz?
Dobra, jestem.
D jakie dokładnie? Ich powaliło.
Widzicie?
Au!
Dobrze, dobrze, że na
Au!
Kolejny.
Inaczej byśmy nie mieli złota.
Panowie, mister Blaszka.
mister Blaszka.
O.
Ile?
Dobra,
A może...
dwadzieścia siedem.
Może przemyślimy to jeszcze. <laughs> To jest ten moment.
Nie masz Blaszka złota, szkoda. Następny.
Okej, Blaszka, łap złoto, łap złoto.
Una dwadzieścia siedem.
A może marchewkę złotą chcesz?
Blaszka za dużo ma i nie wie o tym, że wyrzucić.
Blaszka ma za... Patrz na niego, no.
Blaszka, Kalkul, czekaj, mam trzydzieści jeden, potrzebuję dwadzieścia jeden, nie muszę wyrzucić. Tak po jednym wyrzucę.
Nie jest smutne.
Diables.
Dla ten, wow.
Diables.
trzydzieści pięć, no najlepszy zawodnik, najdroższy. trzydzieści pięć złota.
O, diables.
Au!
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 Let's go! Chodźmy do jądra zrobić pamiątkę. Już wszyscy są zaproszeni, prawda?
W ogóle... no, no.
Tak, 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 chodźmy do jądra.
tak.
Kliknijcie taba i zobaczcie, kto jest pierwszy, jaka gildia.
No i proszę.
No panowie, tutaj będziemy musieli to oświetlić tym niebieskim płomieniem.
Ja Sam przyniosłem, te sam przyniosłem wam.
Stawmy się jakoś ładnie. Czyli to jest idealnie tak, jak wycelowaliśmy, prawda, Zaha?
Pytanie, panowie, czy my mhm. możemy zniszczyć to jądro przez przypadek, czy nie?
No pewnie Sprawdzi przypadkiem.
Nie, no chyba mam nadzieję. Nie, na pewno nie możemy. To nie tak działa.
No to sprawdź.
Na sto procent nie możemy.
Ja nie będę tego sprawdzał.
Panowie, to zaszczyt, to zaszczyt.
Nie, dzisiaj nie mam
Nie możecie go sami rozwalić.
A diabeł.
Blacha miał rację, on to jednak kieruje.
On to jednak.
Panowie, to zaszczyt być z wami w teamie.
Dwa lata grania na gildiach.
Nawet z
O, to widzicie?
Panowie, mamy jądro i mamy yy, kuboida. Tutaj. To jest starting point. Jak się stoi przed tym tym. Tutaj.
A, I sto kratek w każdą stronę.
starting point jest tutaj. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt w każdą.
pięćdziesiąt.
czterysta trzynaście plus pięćdziesiąt, minus czterysta trzynaście plus pięćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, nie?
Dobra.
Nie.
To nie wystarczy po prostu z naszej ekspiarki używać?
O, Nexe.
Diabeł.
No.
Dobrze. Masz żelazo wyku?
Ty, czekaj, bo jakiś, o, tutaj mamy jakichś intruzów, co jest? Nie, panowie, nie, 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 nie. Sytuacja jest taka.
Czemu Nexe leży na mordzie?
No bo go walnąłem nam w mordę, no sytuacja jest taka.
Ale on zginie w sumie tak naprawdę.
słuchajcie, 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 panowie, póki nie mamy murów do końca zrobionych, to wszystkie nasze skrzynki są odsłonięte, nie można tutaj po prostu wchodzić do Mordoru.
To prawda.
Weź wyżebrać coś, no bo ten debil mnie zabił, no to on chyba nie chce, nie będzie chętny ze mną gadać.
Ale jesteście mile widziane. Powiem tak, no może zagadamy z nimi, to jakiś e, tutaj z nimi skumplujemy.
No właśnie Znaczy, słuchaj, ja potrzebuję jedzenia, bo mam dwa, mam dwa głody. Ej, ale Thorek ładny mur zbudował, takie netherowe. Są w ogóle nowe bloki, czat, nie? Czy jest prawie, że jesteśmy Caritasem. Jak widać, tak.
Meanwhile.
A macie jedzonko, koledzy?
No zobacz,
Czekaj, sprawdzę, czy jesteśmy Caritasem.
Dobra. Smoker jest.
Jak widać, tak. <laughs> Co ty, kurde, Blacha, robisz, powiedz mi?
Dobra! Kurczaki, no.
Co ty robisz, powiedz mi, w tym momencie?
Co? O co ci chodzi?
Blacha, Blacha,
Z Caritasem jesteście co? Orkami z Mordoru, Lord of the Rings! Mordor wjeżdża ziemniaki.
Patrz, jaką ma jedną minę teraz.
Dzień dobry, słucham.
Co? Ja jestem... E, Dzień dobry, dzień dobry.
Miło cię widzieć, diabeł.
A wy się nie lubicie z kolegą Nexe? To jest dobry, to jest
Nie, nie,
Nie no, generalnie wchodzę na serwer i mi jakaś szmata bije. Nie, zabija mnie, proszę, jestem biedny, no ty ruro, jestem biedny, nie mam nic, no nie
O, ciekawe.
Ej, dobra, słuchaj, Ewroon, Ewroon, patrz.
rusz.
Macie flagę Polski tutaj rzeczywiście.
Tak, mamy.
Ehm, no i ja, jak widać, jestem Polakiem. Widać, to jak spojrzysz na mnie, widać od razu, że stuprocentowy Polak.
No, patrz, tak. No widzisz, diabeł, gdyby było, weźmiecie mnie, a nie nas. No to byśmy inaczej rozmawiali, prawda?
Ja powiem tak, ale to jest pies przewodnik, bardzo przydatny.
Przewodnik. E, panowie, sytuacja jest taka.
Yy...
Sytuacja jest taka.
Dopóki nie mamy murów, nie przyjmujemy nikogo nowego, ale mm, możemy dać pakt y, o sojuszu. Jeżeli chodzi o przyjmowanie do teamu, ustaliliśmy, że dopiero jak założymy gildię, wiesz, jak na tabie macie J D Team, no nie? To dopiero potem faktycznie będziemy ewentualnie brać nowych ludzi, bo póki co zbieramy materiały i wiecie, jakby no nie chcemy, żeby ktoś na Janusza przychodził, <laughs> wiesz o co chodzi, diabeł, nie?
Ta, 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 ja wiem, wiem, wiem o co chodzi. <laughs> Na Janusza przychodzi.
Nie no, my na Janusza, proszę cię.
Znaczy, kurde,
Ej, a, a dasz jedzenie,
Dlatego...
ciężko, ciężko jakieś argumenty w moim przypadku znaleźć.
a dasz jedzenie jakieś? A, o, super, a jakieś diamenty
Proszę, jasne. Generalnie...
Dziękuję serdecznie.
może coś?
Tak, pewnie, jasne, mamy.
Znaczy chyba, że ewentualnie możemy się dogadać tak, panowie, że pomożemy wam po prostu mury zbudować, a nie będziemy mieli wglądu w, skrzy w skrzynki i tak się wkupimy w wasze jakby e, towarzystwo. Co wy na to?
Ale już Kiślu coś takiego zaproponował. Wiecie co? Słuchajcie, możecie, macie misję, okej?
M S G diabeł.
No dawaj.
Jak widzicie, robimy mury z Blackstone'a, no nie?
Na pewno chcesz?
Czarny kamień. Nie wiem, czy Diable gra z Minecrafta jakoś dużo, wiesz o co chodzi z Blackstone'em.
M S G diabeł.
Generalnie są to y, resztki z cytadel w Netherze.
Serio, imo nie warto.
Naszym wpisowym, żeby to wybudować, bo my, my nie potrzebujemy pomocy z budowaniem, my potrzebujemy pomocy z matsami <laughs> na to.
O, cholipka. Mhm.
Czyli trzeba by pójść do Netheru i zebrać jak najwięcej Blackstone'a, czyli po prostu rozkopać wszystkie cytadele, jakie zobaczycie w Netherze i po prostu przynieść Blackstone, ponieważ z tego robimy mury.
Jeżeli sobie surowca nazbieramy w którymś miejscu, to później możemy zadecydować, czy rzeczywiście chcemy do nich, czy do kogoś innego.
Diabeł? Ja mam pomysł. Chodźmy jeszcze do jednych debili. To, to tutaj mamy wybór pomiędzy baranem, baranami a baranami, nie?
Ewentualnie jak Thorek... O, Thorek przyszedł.
Barany baranami, a ba...
Tak, tak, bo właśnie tutaj widzimy baranki.
Dobrze.
No, na jeden strzał się udali.
Słyszałem, słyszałem.
Tak, tak.
Powiem panowie tak. Sprawa jest no nad wyraz ciężka, gdyż
Ja jestem ciężki też, więc
Ja, o, ja, ja
usłyszałem parę
się dogadam.
cięższy jeszcze.
słów barany, debile, usłyszałem parę słów za wiele.
To Jaworze było akurat.
Dodatkowo wpisowe nie jest żaden Blackstone, wpisowymi jest Netherite oraz Crying Obsidian.
Crying Obsidian?
Także Crying Obsidian.
Cholera, to ja nawet nie wiem, co to jest, ale się ogarnę.
Musisz napłakać na obsydian.
A no właśnie. Także panowie, jeżeli przyjdziecie z wystarczającą ilością Netherite'u i Crying Obsidianem, można pomyśleć.